Postanowiliśmy wspomóc miejscowych więźniów, a upominali się przez kraty najbardziej o mydło, pastę do zębów. Chętnie brali nasze bułki, których około 200 sztuk rozdaliśmy oraz kilka paczek papierosów, ale okazuje się, że nie to jest największy problem i nie to najbardziej ich dręczy, tylko brak możliwości utrzymania higieny i czystości osobistej. W związku z tym zakupiliśmy na 150 osób w izolatce mydło i pastę do zębów.
Binibideo niya yan. Binibideo niya tayo na sinasabi na ibibigay itong mga sabon sa
Dzielimy teraz na małe porcyjki, żeby starczyło dla wszystkich.
Kurde, to się rozpieprza to mydło.
O!
No to nie szkodzi, to nawet takie.
To nie jest dobry pomysł, Arletko.
No ale to nawet, ale to zależy, jaki jest rodzaj
Tamtym nożem, tamtym nożem. Tamtym nożem dużym.
Nie, tak, nie każde mydło się daje pokruszyć.
mydła, wiesz?
To czerwone po prostu nie rozkrawaj, bo nic z tego nie wyjdzie.
Nie, nie, poczekaj, Andrzej, damy radę. Oni mają dostać, każdy ma dostać, nie tylko najsilniejsi, ale każdy.
No nie wyjdzie no.
To wymień te różowe na inne.
Już wyjęliśmy z pudełek, to już muszą zostać.
Ipunin ni natin human, ma'am, para mabilang na to ba pila ka buka.
Mm.